Spotkałem ostatnio Gordona Ramsaya. Byłem ostatnio w restauracji we Francji, w Joli Point Macrois. Idę do swojego stolika, a tam wita mnie sam kurwa Gordon Ramsay! Mówię, co ty tu robisz? A Grzegorz do mnie, kurwa, Skibcusienko, to ty? A ja mówię, no kurwa! Od razu poszła szybka sztama z panem Grzegorzem i Gordon pyta się, czy może fotę. Mówię, jasne, kurwa, dawaj! Zrobiliśmy zdjęcie, które przejdzie do historii. Bo wtedy Grzegorz przysunął się do mojego uszka i wyszeptał: zrób moją jajeczniczkę. Mówię, okej, zrobię. Tak, zrób moją jajeczniczkę. Dobra, Gordon, zrobię. Zrób tą jajeczniczkę. Dobra, kurwa, Grzegorz, zrobię, tak? I w ten sposób, moi mili, zrobiłem jajecznicę Gordona Ramsaya. Dokładnie tak, moi widzowie. Dzisiaj będziemy robić jajecznicę Gordona Ramsaya. Będę miał wszystko wystawione tutaj na tym telefonie, więc trzeba zobaczyć, jak się robi najlepszą jajecznicę według najlepszego kucharza na świecie. Ale zanim to sprawdzimy, wiem, czego będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować, nie uwierzycie, kurwa. Tak naprawdę będziemy potrzebować, nie wierzycie, ale jaj. Jaja, co? Będziemy potrzebowali jajka, oczywiście skórek, które sobie wolno chodzą na wolnym wybiegu. Są na wolnym wybiegu, to jestem ciekawy, czy wypełniają wymogi bycia modelem. Następnie co będziemy potrzebowali, to kurwa ilości masła. Ja nie wiem, co on tam odpalał, ale tego jest naprawdę kurwa. Oraz ostatnie, co będziemy potrzebować, to cypiolek, cypicek, cypilucek. Dobra, możemy się kłócić. Niektórzy wolą mokrą, niektórzy wolą suche, tak jak twoją starą. Ale my zrobimy wszystko tak, jak jest na filmie, nic tutaj nie będzie zmieniane. Powiedzieliście pierwsze co, to bierzemy nasze jaja. Ogólnie słuchaj tego. Tak jajko nie robi chyba. Coś jest nie tak. To jest ten embrion Ulfika. Dobra, no to weźmiemy wszystko oprócz tego jajka. Potrzebujemy miskę. To będzie miska nasza. Ja wiem, on to robił w garnku. My takiego garnka super duper za 400 chyba nie posiadamy i nie będziemy posiadać. To będzie jajecznica, która rozdoli ci kubki smakowe, będąc studentem. My wszystko ci rozdala kubki smakowe, będąc studentem, jak to nie jest psia karma. Dobra, to są jakieś gówna, więc to można wyjechać. Okej. Odjebałem takie gówno, szczerze. Dobra, no kończymy ten odcinek, odkurzyłem syf. I no na razie nie ma nic skomplikowanego, bo te jajka musisz po prostu wpierdolić. O, czekaj, czekaj, ja muszę zobaczyć, jak on to zrobi. Widzę to, widzę to, ten syn wszystko od razu dał na patelnię. Kurwa, no przepraszam na moment. Nie, to jest... Ja zawsze rano po kewcu. Żart wykorzystany. Niestety, to jedyna różnica będzie taka, że zrobimy to na patelni. Ale dobra, jednak wypierdalasz tą miskę. No żartuję, no przecież to jest drogie. Będziemy potrzebowali <clears throat> chochles ujebany od podłogi. Dobra, więc tak, jajka tu.
O kur... On raczej na chrupiącej aż tak nie robi. Ja się stało. To już jest koniec. Smaku na skórka nie dawał, kurwa, z palców swoich. Ja. Teraz drugie. I trzecie. Wy jesteście kurwa prosto? Że to jest tak kurwa krzywo, że to jest chuj. Kto was tak postawił? Dobra, i co on dalej robi? Włącza ogień i wpierdala masło. Dobra, i damy średni ogień. Dobra, ja z 4 jajka zrobię, chuj. Teraz tak, on tam od chuja masła dodał. Ja serce mi pierdolnie, na sam widok mi pierdolnie. Tyle masła. I na ogień, trochę damy masła jeszcze. Już zjebałeś to, już to skurwiłeś, bo powinieneś już mieszać. Mieszasz to, mieszasz to. Teraz tak, minutę tak robił i minutę odskoczył. Także na spokojnie, nie? Szczerze, chuja się na razie dzieje. Nie od razu Rzym zbudowano, kur... Ale no też nie po 2000 latach, no niech ktoś już zacznie robić. Ale dobra, dobra, masełko się rozpuszcza, powolutku coś tu widzę. Szczerze, to ja prędzej ten teflon wyskrobię i będę sam teflon wpierdalał. O kurwa, ścina się, to jest ta temperatura, ścina się, panowie! Dobra, już się zaczyna za bardzo ścinać, ja już bym to tak wyjął. Zmniejszamy ogień tak jak pan Gordon fucking Ramsay. Dobra, i wpierdalamy z powrotem. Po prostu chodzi o to, że jak widzisz, że za bardzo się ścina, musi wypierdolić z obiegu piekarnikowego. Dźwięki są bardzo znajome. Twoja mama na pewno też je zna. Szczerze. Niech się ten Rzym już kurwa buduje, bo ja tak szczerze to za długo nie wytrzymam. Dobra, ty, to wygląda zajebiście szczerze. Już nam się powolutku, fajniutko, kur... Nie! Dobra, trudno. Kurwa, cardio robię szczerze. Kurwa, jak mnie łapa boli, już nie wytrzymam, no. W tym momencie, kiedy widzimy, że nasza jajecznica już tam się bardzo fajnie zazięła, potrzebujesz jogurtu naturalnego, żeby suczkę leciutko tutaj rozmiękczyć. Tak zrobił słynny Gordon Fuck. Dobra, no mamy już, ona jest bardzo ścięta. Teraz dajesz łyżeczkę tego gówna. Dobra, to wpierdalasz. Następnie bierzesz szczypiorek, rozbierasz suczkę, bo taką kurwa lubisz najbardziej. Kroimy naszego szczypiora. On the top, you fucking you know. Ona jest już gotowa. Bierzemy chlebiczek, przytostujemy jeszcze chlebiczek. Dobra, tostujemy chlebek. Kurwa, nie dałem seasons! Ale on i tak powiedział, to nie ma znaczenia, widzowie. On i tak powiedział, że seasons dodajesz dopiero, kiedy już się jajecznica zetnie. Jest pieprz. Dobra, dajemy tutaj pieprzu. Teraz jest gotowa. Ona jest gotowa. Dobra, niech się... Tak nie róbcie. Dajemy ten leciutko przypieczony chlebek. Dajemy tą jajeczniczkę na ten chlebek. Dobra, mamy to. Zobaczcie to. To jest przyrządzona jajecznica przez Gordona Ramsaya. Pierdolę to tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest to naprawdę okazale. Jest to okazałe. Nie mamy kurwa czasu. Trzeba to...
O kurwa, ty no. Okej. Muszę przyznać, że to kompletnie jest game changer do jajecznicy, kurwa. Dobra, od razu mówię, ta jajecznica nie smakuje jak jajecznica, kurwa. To jest w chuj generalnie smaczne, dlatego że ta konsystencja w chuj robi robotę. Czujesz po prostu, że bierzesz gryza i wszystko ci się rozpływa w mordzie. To naprawdę się w chuj różni, nie? Do gęby mi kurwa to zatyka, nie? To jest takie dobre. Aż muszę całe. Dobra, muszę przyznać, że nigdy nie jadłem tak dobrej jajecznicy, kurwa. To jest takie proste, a naprawdę robi to taką kurwa różnicę, że naprawdę spróbujcie tego, nie? Gwarantuję wam, że to, co wy w mordzie poczujecie, to o niebo lepsze, co wam wujek wkładał w młodości. Ale totalnie szczerze, jeżeli miałbym oceniać to danie, to oceniłbym je 10 na 10. Ta jajecznica jest puszysta, aksamitna, delikatna, rozpływa się w ustach, po prostu to jest tak dziwne, że aż tak prostą rzecz można tak dobrze przyrządzić. Zróbcie sobie raz sami tą jajecznicę i przekonajcie się sami. I wtedy napiszcie, co sądzicie. Gdzieś na Instagramku albo tutaj w komentarzach. Cieszę się, że spotkałem Gordona Ramsaya właśnie w tej restauracji i kazał zrobić mi tą jajecznicę. Gordon, jesteś najlepszy.
Where's the lamb sauce?